Dzień dobry, nazywam się Agata Harea i pracuję w Katolickiej Szkole Podstawowej nr 6 w Luboniu. Chciałabym zaprezentować mój projekt Bądź twórczy, uruchom wyobraźnię, działaj, który bierze udział w programie Enea Akademia Talentów.
Zostawi swój ślad. Niebieski, żeby w górę podnosił głowę.
Twórcze myślenie jest potrzebne w wielu dziedzinach, gdyż to dzięki niemu znajdujemy nowe rozwiązania. Projekt ma za zadanie pobudzać uczniów do twórczego myślenia poprzez różnorodne działania plastyczne. Jest on skierowany do uczniów klas 1-3 i będzie realizowany na zajęciach z dziećmi, jak również poprzez popołudniowe warsztaty dla dzieci i ich rodziców.
I jeziora, wszystko jest w kolorach, które zachwycają mnie. Nie wiem, czy wiesz, że przychodzi pora, byś w każdym kolorze.
Na zajęciach w ramach projektu dzieci odkryją, czym jest przyjemność tworzenia. Zdobędą umiejętność posługiwania się różnymi niestandardowymi materiałami plastycznymi. Nauczą się też spędzać czas w sposób bardzo twórczy, a zajęcia i warsztaty w ramach projektu będą służyć po prostu integracji. Bądź twórczy, uruchom wyobraźnię, działaj! To projekt, który w kreatywny sposób pomoże we wsparciu talentów uczniów. Będzie miał realny wpływ na rozwój ich pasji. Wykorzystanie niestandardowych materiałów plastycznych pobudzi ich potencjał twórczy. Projekt może być też kontynuowany w kolejnym roku szkolnym, a materiały stałe, takie jak sztalugi, suszarka do prac plastycznych czy głośnik, mogą być wykorzystywane przy kontynuacji tego projektu. Dlatego, drogie jury, inwestycja w ten projekt jest bardzo opłacalna.
Niebieski, żeby w górę podnosił głowę, żółty, żebym chętnie uśmiechał się, a potem zielony, bo nadzieję mogę mieć, i czerwony.